Siemanko, widzowie, z tej strony Darulew i dzisiaj oceniamy piosenkę Piwko nie można, Nocne ulice. No, zobaczymy, co to jest. Więc bym zaczął, a jak ten, to zostawcie lajka i suba, bo doganiamy Szymonka Ogonka. Więc wiecie, co robić? Piu, lecimy.
Skąd ty jesteś?
Z Ukrainy.
A ja jestem, kurwa, z Polski. Polski, Polski, Polski.
Już widzę, że to będzie mocna piosenka. Jak Ukrainiec jest. Co to jest, ty? Gdzie to jest w ogóle? To jest Wrocław, Wrocław chyba.
Piwko nie można, a jazda trwa.
O, widzowie, jak ja mam sobie pomyśleć. Nie, czekaj, nie wiem, czy to jest Wrocław.
Nocna zmiana.
Ej, weźcie napiszcie, gdzie to jest.
Z telefon show.
Ej, nie, ty! Aleja tam jest. No to jest Wrocław, nie. Słuchaj, czy ja tak blisko tego kretyna mieszkam, nie? Ja pierdzielę. Nie, no dobra, blisko, no z 40 kilometrów, nie? Ale to i tak blisko, nie? Jak?
Siadasz do mnie, trafiasz w internet. Jestem znany ziom od leku.
Od dzisiaj nie jadę nigdy Uberem. Nigdy. Jak ja go bym spotkał, to nie. Koniec, koniec gry. Game over, bro.
Na liczniku 300 kanie zwalniam gaz.
Co to jest?
Wsiadasz w samochód, to zapnij swój pas. Pytasz, skąd jestem, ale wiesz sam. Piwko nie można, a jazda trwa. Chcę siedzieć w przodu, a was kurwa dwa.
Ej, tu są losowe słowa, mi się wydaje. O tego, nawija piosenkę, mówi taką. Wszystkie słowa w myślach chłopie łączy i tego. Z piwkiem nie można, ale z czymś tak, tak.
Siada do tyłu, nie denerwuj mnie.
Siadaj do tyłu, nie denerwuj mnie.
Mam gaz pod ręką, a wy kurwa nie.
Tak, co on powiedział? Mam gaz pod ręką, a wy kurde nie?
A was kurwa dwa. Siada do tyłu, nie denerwuj mnie. Mam gaz pod ręką, a wy kurwa nie.
Mam gaz pod ręką, a wy kurde nie, nie? No, nice.
Nie mam karabinu, tylko kierownicę. Mój front to korki i nocne ulice. Nie chcę wojny, nie chcę ginąć za ich interes. Wolę jeździć taksem, po co mi ten stres? Zamówiła Magda, a jedzie Seba. Zawsze ktoś coś kręci, a ja tylko zlewam. Nie jestem Uberem, jestem legendą tras. Tylko można, kurwa, dawaj full gaz. Czasem owcie, czasem gość po melanżu. Mówię, jak mam żyć, bo płacę od razu. Nie jestem Uberem, jestem kurwa piwkiem.
Z piwkiem nie można?
Nie, nie można, kurwo.
Z piwkiem można? Nie, nie można. <laughs> Ja. Ej, to jest Benger, widzowie. Na TikToku to będzie podbijało, nie? Wszystko będzie podbijało, nie? Nie, nie można, kurde.
Czasem susz, Wszystko na żywo, wszystko na żywo. Aplikacja leczy, robię to prawdziwie. Żadnych filtrów, tylko światło i kierownica. Każda noc
The Best piosenka in the world, nie?
Jeśli nie masz dla mnie hajsu,
Wysiadamy na
piwko nie można, ale jazda trwa. Nocna zmiana, beat i TikTok gra. Z telefon show, z fotela kabaret. Wsiadasz do mnie, trafiasz w internet.
Piwko w samochodzie nie można.
Tu, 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 tu. Chuj, co, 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 co.
No. The Best piosenka in the world. Ocena 8 na 10. Widzowie, i taka rada na przyszłość dla was. Nigdy nie wsiadajcie do piwko nie można o trzeciej w nocy, bo stanie się wam krzywda. Narka, widzimy się w sumie nie wiem kiedy, ale no kiedyś.